Dzisiaj będę spełniał marzenie UF-ki, bo jest fanem Tesli, więc postanowiłem, że ogarnę Teslę i przywiozę go po prostu Teslą.
Piasa i suwani.
I subłan.
Godek.
Szkoda, że, znaczy no dla was to tam zajebiście jest, dla małolatów, że szkoły nie ma, nie? Ale szkoda, że tej szkoły nie ma, w moim przypadku, z tego względu, że mógłbym na przykład po UF-kę podjechać jakimś Lambo albo czymś takim. Reakcja, wiesz, o co chodzi? Tak jak w Ameryczce stary oni robią, że podjeżdżam po mojego 9-letniego brata Lamborghini Aventador SVJ, stary, for $3 million. Okej, jestem teraz u Szymka z 13 Shine, który udostępnia mi Teslę dla młodego.
Siemano.
I tutaj mamy mega zajebistą Teslę. Jaki to jest model?
To jest P85D.
Czyli jest to nie najszybszy,
Nie najszybszy, ale w latach, w których była produkowana Tesla, to jest 2017 rocznik, to to jest top of the top tamtych lat.
top of the top tamtych lat, zielona rejestracja. Dzisiaj będziemy eko i nie dość, że będziemy ekologiczni, to także ekonomiczni, ponieważ bateria i ładowanie pozwala nam na niespalanie toksyn właśnie benzyny i no z baterii.
Ja. To jest auto na węgiel.
On nie ma prawka i jeździł autem dwa razy w życiu, nie?
Raz w życiu.
Raz w życiu.
I tak, tu jest stop, nie, Artur?
Gdzie?
Tu.
Ulfik jest ziomkiem, który raz w życiu jechał autem, jeszcze jak mu pozwoliłem i byłem obok niego, uczyłem go jazdy, a dzisiaj będzie CLA 45S przestawiał tam i będzie parkował. I ja jestem przekonany w ogóle, że on rozkurwi te auto, ale zróbmy to, nie?
To jest hamulec?
Ja.
Ja.
Jest góra i samo pojedzie, nie?
Nie, hamulec góra. Dobrze, i teraz leciutko spuszczaj, nie?
Fotel weź to. Ale on raczej z otwartymi drzwiami ręczny zaciągnie.
Dawaj tak.
Ta, no. Jak masz otwarte drzwi, to on nie ruszy.
Dobra, lekko, opuszczaj.
Nie jedzie.
Ten hopie toast od Bedoesa, że niby jest flexerem. <laughs> Powolutku, skręcaj już w prawo trochę. Patrzaj, hamuj kurwa ty.
<laughs>
No nie, no nie powiem, nie? Od dzisiaj przestawisz fury na podjeździe.
To co? Szybki tutorial z Tesli. Trzymaj tu kluczyk i się siedmi, nie?
Lecimy.
Już masz zapętlona generalnie masno playlista.
<laughs> Ej, fajnie. I tutaj się podgłośnia, nie?
Te, a jak się podłączyć do tego?
Albo na kierownicy.
A tam jest coś wgrany Spotify czy co?
Albo na kierę, no.
Jest, tak no. To jest drugie, bo to masz ogrzewanie.
Kurwa, ile to jest miejsca?
Ty
To jest
Okej.
masz ogrzewanie, teraz chcę wziąć na haja, to się zaraz
wgrany Spotify, mordeczko.
Okej, a tutaj jest w lewej.
opietrzecie. A ja.
Coś nie tak, to z gangiem się podzielę tym, co mam.
I na driving są te tryby, nie?
Nie, ja.
Ten Insane Plus to jest ten najmocniejszy, tylko że on będzie się nagrzewał teraz w nieskończoność, bo jest zimno i te baterie są zimne.
Mhm. O, mamy wszystko tak jak w Mercedesie, więc w sumie nie ma nic nowego, nie?
Ja, i no, moja kobieta przedziurawiła koło i tak po leku się zdupia powietrze z lewego tyłu, więc to się, no, ale to raczej nie zrobi.
Ja? Ale to no chyba nic nie zrobi, nie? A z tyłu macie miejsce?
Uj.
Ej, fajnie to wygląda, nie? Naprawdę dobrze.
Dużo miejsca tu jest.
Dobra, no to jada rozdupić auto i wyda już niedługo.
Na razie.
Trzymaj się.
Operator mamale.
Kurwa, kabel dojebany. Stoi i patrzy, bo nie dowierza, że Tesla przyjechała, pa. Młody fan elektryków. A swoją drogą, ciekawe, jak zareaguje na to, że kupię Teslę. Wsiadaj, małolat!
Podoba ci się?
No.
To jest Tesla, nie?
No.
Zrobimy zaraz test przyspieszenia, chcesz?
No, dawaj.
To chodź. Ej.
No.
Ty jesteś fanem Tesli, nie?
Tak.
To jest przyspieszenie Tesli.
To jest mocne.
Żartuję. A jak leci?
Ej, to jest mocne.
Mocne, nie?
To jest zajebiste.
Patrz. A ty się nie boisz tak, nie?
No nie, co?
Ale szybko jedzie, nie?
No.
Wbija fotel, nie?
Ej, to jest zajebiste.
Fajne, nie?
No.
A co ogólnie ten dzisiaj robiłeś?
Grałem cały dzień.
Tak?
No. Co nabijałem.
Czujesz ten Erminex?
Gdzie po to pojechaliście?
Ja kupiłem.
Za ile to kupiłeś?
Za 400 koła.
Ja.
Serio?
Serio, to jest twoja już?
Tak. Nie no, żartuję. Wynająłem. Ale planuję kupić, nie? Jutro jadę do Warszawy po Teslę. Zamówić.
Ja.
No.
Weźmiesz mnie do Warszawy.
Do Wawy?
No.
<clears throat> Jak ludzie dadzą dużo kciuków w górę.
No, żeby mnie wziął, nie?
Chcesz, tak? A mama pozwoli?
Ta, light.
Light?
Mhm.
Kurde, ale to naprawdę leci mocno. Łożesz, kurde. O kurwa.
<laughs> Kurwa.
Zajebałem w felgę.
No.
Dobra, no to jadę rozdupić auto i wyda już niedługo.
Na razie.
Tu jest.
Gdzie? Ale widać.
Ja, tu patrz.
Dobra, to jest luz.
To jest luz.
To jest luz. A tam? Tu nie ma nic.
Jest.
Gdzie? Nie, Teslowska.
Teslowska.
Co teraz? Ale zarzuciło. Dobrze, że nie Lambo. To jest to samo, co miał ten. <laughs> Nitrozyniak. Dobra, no
Znaczy nie ma to, wiesz, to się pospoleruje, nie?
Ta.
To nie ma jakieś tak super. Na kamerze to gorzej wygląda. Też jest ubytek. Patrz, widzisz w kamerze?
To będzie najdroższy odcinek, nie?
No powiem ci, że nieciekawe, nie?
To jest ta.
Ile kosztuje?
4 koła. Ta, nie?
Tak.
Ta, no. Nie, to nie.
Tak.
Bo ja, no.
Nie, to jest ta. Zaraz zobaczę. Oby nie. Nie, to nie ta.
Nie ta?
Nie.
Do spolerowania, ja myślę. Są takie patenty, że oni tam dolutowują ten rant, czy jakoś tak dospawają.
Stary, to jest chore, nie?
Ja nie wiem, bo się nie znam w ogóle, ale...
Będziesz zły, stary.
Tak?
Tak.
Dawaj.
Czekaj, jeszcze chwilę. Oczywiście jak coś to zawulę za to, nie?
Dobra.
To nie ma problemu, nie? Ale to mnie poniosło, nie?
Pokaż.
<laughs>
Przerysowałem felę, nie?
O kurwa, no trudno, no. Dajcie lampę. Tam odłożyłem koło Ferrari.
Ale na szczęście mamy wszystko nagrane i zobaczysz se, bo wrzucam to do filmu.
<laughs> No co, no.
<laughs> Ale tu.
No.
Oczywiście wiadomo, że albo kupię felę, albo regeneracja, no nie wiem, jak to tam zrobicie.
Ej, a dobra, dawaj, zrobimy tak, że uefa ci wymyśla karę. Możesz mu wymyślić karę.
W końcu, kurde.
Ile regel kosztuje?
A, no wiesz co, za felgę to chyba 2,5 stówki?
U was 2,5 stówy za regenerację?
Wiesz co, nie wiem, no bo my nie regenerujemy, nawet się szczerze nie orientuję, ile coś takiego może kosztować.
Dwa tysiaka i to połowie.
<laughs> Ale nie, no musisz mu wymyślić jakąś taką fajną karę, kasa to tam wiesz.
Tak?
Kasa to tam.
O!
Ej, słuchaj, Przemuś, bo Boxdel mi przerysował dwie felgi w Tesli, ile będzie kosztowała regeneracja rozjebanego rantu? <laughs> On cię słyszy! Ile to będzie kosztowało, Przemuś, taka fela? No, rant jest, wiesz co, jakby o krawężnik trzaśnięty, nie? No tak jak u Rafona mniej więcej. Dobra, wszystko wiem, dziękuwa.
Ale mi jest głupio, bo on nawet gadaliśmy z Arturem, że miliony całą Polskę wzdłuż i wszerz różnymi furami, a dzisiaj,
A tu nawet?
Ja z tego miejsca chciałem pozdrowić moją żonę, kochanie, wybaczę ci już wszystko, przepraszam.
bo jeszcze stary...
Nie umiecie jeździć, to nie jeździcie, tak? Już powiedziałem raz, jasno. Tobie, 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 kurwa. Elo.
Chodź zobaczysz to.
Siemano. Ciul. Nie no, nieźle.
A tutaj?
Kto wjechał?
Krawężnik przetarłem.
Fest musiał być dupny, no nie ma źle.